Serdecznie zapraszam do odcinka 111 playlisty Mroczna Historia pod tytułem Potomkowie Ludu Kanaan, część 48. W poprzednim 110 odcinku opowiedziałem o szatanie. W tym odcinku opowiem o szatanie, grzechach oraz piekle. Maurycy Retzsch, niemiecki malarz i rysownik, namalował obraz szachiści, w którym młody człowiek gra w szachy z szatanem. Stawką jest śmierć albo życie. Szachownica leży na grobowym sarkofagu. Po stronie szatana widać lwa trzymającego łapę na trupiej czaszce. Pomiędzy graczami widać anioła stróża młodzieńca. Czarne figury, którymi gra szatan, symbolizują zło. Król to szatan, królowa to zmysłowość, a oficerowie to grzechy. Niedowiarstwo, obłuda, pycha, skąpstwo, zazdrość, lenistwo, namiętność i gniew. Białe figury młodzieńca symbolizują dobro. Król to dusza, a królowa religia. Biali oficerowie to prawda i nadzieja. Szatan ma już w posiadaniu białe figury symbolizujące pokorę, niewinność, miłość i pokój. Na sarkofagu widać postać kobiety zakrywającą twarz jako symbol wyrzutów sumienia. Z sarkofagu wychodzi pająk, oznaczający zbliżającą się śmierć, a na twarzy szatana widać chytrość, pychę i okrucieństwo. Święty Paweł w liście do Koryntian mówi o fałszywych apostołach i szatanie. Ci fałszywi apostołowie to podstępni działacze, udający apostołów Chrystusa. I nic dziwnego. Sam bowiem szatan podaje się za anioła światłości. Nic przeto wielkiego, że i jego słudzy podszywają się pod sprawiedliwość, ale skończą według swoich uczynków. Szatan jest podstępny i nie działa wprost. Przybiera postać anioła światłości i pod pozorem czynienia dobra prowadzi człowieka stopniowo do wyboru zła. Święty Ignacy z Loyoli porównuje strategię szatana do zachowania kobiety w czasie kłótni z mężczyzną. Kobieta atakuje lub wycofuje się w zależności od stanowczości partnera, uwodząc go i pragnąc zataić swoje grzeszne zamiary.
Działanie szatana jest jednak ograniczone i człowiek nie musi jemu się poddawać, gdyż jest wspierany mocą Jezusa i Ducha Świętego. W Ewangelii Świętego Łukasza Jezus zwołał 12 apostołów. Wtedy zwołał 12, dał im moc i władzę nad wszystkimi złymi duchami i władzę leczenia chorób. I wysłał ich, aby głosili Królestwo Boże i uzdrawiali chorych. Wkrótce wyznaczył 72 uczniów. Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych 72 i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Kiedy uczniowie powrócili do Jezusa, rzekli: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Święty Mateusz w swojej Ewangelii opisuje, jak Jezus spotkał na pustyni diabła. Wtedy duch wyprowadził Jezusa na pustynię, aby był kuszony przez diabła. A gdy pościł już 40 dni i 40 nocy, poczuł w końcu głód. Wtedy przystąpił kusiciel i rzekł do niego: Jeśli jesteś Synem Bożym, powiedz, żeby te kamienie stały się chlebem. Lecz on mu odparł: Napisane jest, nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Diabeł wziął Jezusa na szczyt świątyni i rzekł mu: Jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Jest przecież napisane: aniołom swoim rozkażę o tobie, a na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Odrzekł mu Jezus: Ale jest napisane także, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. W ostatniej próbie diabeł wziął Jezusa na wysoką górę i rzekł do niego: Dam ci to wszystko, jeśli upadniesz i oddasz mi pokłon. Na to odrzekł mu Jezus: Idź precz, szatanie, jest bowiem napisane, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu samemu służyć będziesz. Wtedy opuścił go diabeł, a oto aniołowie przystąpili i usługiwali mu. W liście do Hebrajczyków opisane jest nowe przymierze Boga, tym razem poprzez Jego Syna Jezusa Chrystusa. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna.
Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Ten Syn, który jest odblaskiem Jego chwały i odbiciem Jego istoty, podtrzymuje wszystko słowem swej potęgi, a dokonawszy oczyszczenia z grzechów, zasiadł po prawicy majestatu na wysokościach. Jednakże Żydzi nie posłuchali woli Boga i skazali Jezusa na śmierć w żydowskim Sanhedrynie. Jezus został ukrzyżowany, ale przez swoją śmierć pokonał diabła. W liście do Hebrajczyków czytamy: Ponieważ zaś dzieci uczestniczą we krwi i ciele, dlatego i on także, bez żadnej różnicy, stał się ich uczestnikiem, aby przez śmierć pokonać tego, który dzierżył władzę nad śmiercią, to jest diabła, i aby uwolnić tych wszystkich, którzy całe życie przez bojaźń śmierci podlegli byli niewoli. Lęk przed śmiercią jest najgorszym ze wszystkich lęków, gdyż wyraża obawę, co stanie się po śmierci. Biblia wskazuje, że ci, którzy żyją w grzechu, trafią do piekła, które jest domem szatana. Jezus przyszedł na ziemię, aby uratować nas od piekła, biorąc na siebie karę za nasze grzechy. Chrześcijanie wierzą w istnienie piekła, ale czy wierzą w nie również Żydzi? Odpowiedzi poszukajmy u źródeł, a więc na przykład w organizacji żydowskiej z Poznania. Otóż Żydzi z Poznania twierdzą, że gdy człowiek umiera, jego ciało wraca do ziemi, ale według judaizmu jego dusza wraca do Stwórcy. Judaizm nie wierzy w wieczne potępienie i piekło. Dusza ulega jedynie procesowi oczyszczenia z duchowych skażeń, nim powróci do Boga. Proces oczyszczania żydowskich dusz odbywa się w Gehennie, czyli dolinie syna Hinoma, znajdującej się na południe od Jerozolimy. Do Gehenny kierowane są dusze po śmierci i tam według tradycyjnych poglądów, zwłaszcza kabalistycznych, dusza ludzka oczekuje na osądzenie na podstawie czynów, których dokonał za życia człowiek, nim przejdzie do Olam Haba. Żydzi nie tylko nie wierzą w piekło, ale również w niebo, jak nie Żydzi, czyli na przykład chrześcijanie. W judaizmie świat został podzielony na świat obecny nazywany Olam Haze, który jest przemijający, oraz świat wieczny Olam Haba, przyszły świat. Olam Haba ma mieć charakter zarówno fizyczny, jak i duchowy, chociaż niektórzy rabini twierdzą, że duchowy będzie dominował.
Według Tory myślenie o tym, co dzieje się z człowiekiem po śmierci, jest stratą czasu i należy doskonalić świat, który jest w zasięgu ręki. Niektórzy mędrcy żydowscy, czyli rabini, twierdzą, że dar nagrody czeka sprawiedliwych w przyszłym świecie, czyli w Olam Haba. Żydzi uważają, że grzech jest rzeczą naturalną i dlatego też ich spowiedź polega wyłącznie na osobistej rozmowie z Bogiem i udzieleniu sobie własnej pokuty. Poza tym w czasie święta Jom Kippur odpuszczają sobie wszystkie grzechy. Jeśli dla Żydów piekło nie istnieje, to hulaj dusza, mogą grzeszyć do woli. W żydowskim niebie Olam Haba nie ma Jezusa Chrystusa, Najświętszej Panienki, aniołów, męczenników i wszystkiego, co Chrystusowe. Dlatego dla katolików żydowskie niebo jest w istocie piekłem. Dlaczego Żydzi odrzucili Jezusa Chrystusa, skazując się na wieczne potępienie? Na to pytanie spróbuję odpowiedzieć w innym odcinku. W Starym Testamencie, a przede wszystkim we wczesnym nierabinicznym judaizmie, używano słowa szeol, znaczącego miejsce pobytu zmarłych, pozbawione wszelkiej radości istnienia i życia. Niektóre polskie przekłady tłumaczą szeol jako otchłań. W Szeolu wszyscy zmarli ludzie, zarówno dobrzy jak i źli, mają oczekiwać na przyjście Mesjasza, sąd ostateczny i zmartwychwstanie prawowiernych Żydów. Pobyt w Szeolu oznaczał separację od Boga i w okresie drugiej świątyni uważano Szeol jako pośredni stan śmierci. W Nowym Testamencie Szeol został przetłumaczony na greckie słowo Hades, czyli podziemny świat zmarłych lub świat pozagrobowy. Według późnego judaizmu Hades przyjmuje duszę po śmierci, a po sądzie ostatecznym zostanie zamieniony na Gehennę. W Kościele katolickim przeważa myśl, iż od momentu zmartwychwstania Chrystusa Szeol jest opustoszały lub zamknięty, natomiast duchy ludzi sprawiedliwych wędrują do nieba. Po Szeolu czyściec i piekło nie jest potrzebne dla sprawiedliwych. Według adwentystów Szeol oznacza grób lub cmentarz, który umarli opuszczą przy powtórnym przyjściu Chrystusa.
Grzesznicy i niepobożni nie idą do piekła po śmierci, lecz dopiero przy końcu świata. Wyjdą wówczas aniołowie, oddzielą złych od sprawiedliwych i wrzucą złych do ognia. W Ewangelii Świętego Mateusza Jezus wyjaśnia przypowieść o chwaście. Tym, który sieje dobre nasienie, jest Syn Człowieczy. Rolą jest świat, dobrym nasieniem są synowie królestwa, chwastem zaś synowie złego. Nieprzyjacielem, który posiał chwast, jest diabeł. Żniwem jest koniec świata, a żeńcami są aniołowie. Jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich, ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Wtedy sprawiedliwi jaśnieć będą jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. No cóż, kolejne fragmenty Biblii potwierdzają istnienie diabła i mówią o Jezusie, który oddał życie za nasze grzechy, aby uratować nas od piekła. Jednakże wyznawcy judaizmu rabinicznego mają wyjątkowo liberalne poglądy dotyczące grzechu, spowiedzi czy kary za grzechy. Odrzucili Jezusa i uznają siebie za naród wybrany, chociaż Stare Przymierze z Bogiem zostało zastąpione nowym z Jego Synem. W Talmudzie dokonali podziału ludzi na Żydów i nieżydów, niegodnych ich przywilejów w świecie doczesnym. XIX-wieczny ekumenizm oparty na dialogu i wspólnej modlitwie różnych tradycji chrześcijańskich miał wspólny mianownik, czyli wiarę w Jezusa Chrystusa. Jednakże współczesna forma dialogu i wspólnej modlitwy zapoczątkowana w okresie II Soboru Watykańskiego, dotycząca katolików i wyznawców judaizmu odrzucających Jezusa Chrystusa, jest nierealną i szkodliwą utopią. Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można już nabyć pierwszą książkę Zamazane Obrazy Trylogia w formie e-booka. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Korzystając z linku Buy Coffee to Zamazane Obrazy, znajdującego się pod filmem, można wesprzeć kanał Zamazane Obrazy. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach.
Na tym zakończę odcinek 111, w którym opowiedziałem o szatanie, grzechach i piekle. Serdecznie zapraszam do odcinka 112 pod tytułem Potomkowie ludu Kanaan, część 49.